Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet, a dzisiaj to nietypowy filmik, którego no nikt się nie spodziewał, ponieważ dzisiaj będę kupować niespodzianki moim górnikom na BlockstarPlanet, ponieważ już wam wyjaśnię, a na początku powiem wam, że VIPa z poprzedniego filmu wygrywa ta osóbka. Jeżeli wy chcecie wygrać Star VIPa na jeden tydzień do BlockstarPlanet, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, kliknijcie subskrybuj tam na dole wraz z dzwoneczkiem oraz napiszcie nazwę w komentarzach. Więc intro, no i wam wszystko wyjaśnię. Więc tak, w poprzednim tygodniu, jak mogli niektórzy zauważyć, grałem bardzo dużo na koncie w kopanie, prawie że ciągle, ciągle, ciągle byłem na kopaniu. Dlaczego? Ponieważ postanowiłem, że postaram się być pierwszym na kopaniu. No i na początku była taka malutka walka z Kamloxem, z gamingiem, ponieważ jakby no, chcieliśmy mieć pierwsze miejsce i jakby walczyliśmy o pierwsze miejsce, bo po prostu, no raz ja byłem pierwszy, raz on był pierwszy i naprawdę te punkty leciały jak szalone i naprawdę była mała różnica. Niestety Kamlox przy 500 tysięcy punktów tak około, niestety coś się stało z jego kontem do teraz i teraz jego konto nie działa i gra teraz na nowym, innym koncie. No i teraz no, w tym tygodniu gra w kopanie, ja w tym tygodniu odpuszczam sobie kopanie, tutaj z Biartem się ściga, ciekawe kto wygra. I po prostu, no i tak postanowiłem, że to zrobię. No i no ja bym sam tego nie zrobił. Kamlox też sam nie kopie, ponieważ kopią mu górnicy. Ja postanowiłem, że moi widzowie, znaczy moi przyjaciele, tak naprawdę są przyjaciele, was serdecznie pozdrawiam. Moi przyjaciele będą kopać, bo są naprawdę doświadczeni i umieją naprawdę dużo punktów wydobyć na kopaniu. I tak postanowiliśmy, że dobijemy sobie 1 000 000 punktów, nie? I mamy teraz 1 400 000 punktów, to rekord w tydzień. Nikt chyba tyle nie miał, więc naprawdę rekord i naprawdę dużo było wszystkiego. No i tak postanowiłem sobie, że mógłbym za milion zrobić jakąś nagrodę, ale postanowiłem, czemu by tak nie pobić jeszcze bardziej tego rekordu i zrobić sobie na przykład 1 500 000, to kupuję im niespodzianki, nagrodę, naprawdę wielkie zagranie, ponieważ naprawdę 1 000 000 punktów to wiecie ile jest gra, naprawdę jest to bardzo dużo grania i naprawdę szanuję za to, że chciało im się, no ale no nagroda musi być i będzie i dzisiaj właśnie to zrobię. No i postanowiłem, że za 1 450 000, jak dobiją, będą nagrody. I w dzisiejszym odcinku będę im kupować na konta VIPy na rok, jak ktoś by chciał, bo niektórzy chcą pakiet Diamond, to im oczywiście ten pakiet Diamond kupię. I tylko jednej osobie kupię VIPa na 3 miesiące, ponieważ Zuzia, ponieważ mniej troszeczkę grała w te kopanie, ale też mi się wydaje, że zasłużyła na chociaż te VIPka na 3 miesiące, więc no taka jest tego właśnie historia. Naprawdę dziękuję wszystkim górnikom za pomoc. Tutaj właśnie macie profile, tutaj macie właśnie niki ich. Tutaj Vicky Queen, no to jest, no jakiś ma inny nick, Vicky Queen 123.
Rogerina, My Name Ada, Sweetowa, Shelati, Nusia. Naprawdę kopało dużo osób. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i jeszcze Zuzia czasami kopała. Nie postanowiłem, że po prostu ich wynagrodzę, więc dzisiaj tak właśnie będzie. Mam nadzieję, że będzie fajnie i rozumiecie to, bo naprawdę trzeba nagrodzić właśnie górników za pracę, którą poświęcili, bo naprawdę tyle godzin będzie na jednej głupiej gierce na kopaniu, naprawdę szacunek, więc teraz idziemy ich wynagradzać, będę nagrywał ich reakcje, więc zaczynajmy. Dobra, więc będę teraz, jestem na stronie logowania, będę się logował na konto Ady, przywitaj się.
Hej!
Dobra, więc loguję się, łącze nie ma. Jest to nowe konto Ady, bo postanowiłem, że po prostu chcę, żeby był VIPek na rok na nowym koncie. Ma pierwszy level, więc zobaczymy, będzie ciekawie, bo pierwszy level i VIP na rok takie <laughs> śmiesznie będzie.
No.
Więc ja tu już wchodzę, zostanę członkiem VIP, VIP na jeden rok. Ej, dostaniesz milion kasy? O kurde. Milion kasy dostaniesz oraz 1600 diamentów.
No serio?
Jeszcze samochodzik. Dobra, więc ludzie, widzimy się, jak już zapłacę za VIPka. Dobra, więc patrzcie, gratulacje, jesteś teraz star vip, masz autko, zobaczcie, okej? O kurde! O masz pierwszy level, masz 1 100 000 kasy oraz 1600 diamentów.
O Jezu, już się boję.
Ej, naprawdę to wygląda czad. To wygląda czad, patrzcie, patrzcie.
Boję się już.
Status VIP 364 dni, więc to nie jest fake. No może zapraszam na te konto, no po prostu ci zazdroszczę. Teraz ci wyślę na Discordzie te zdjęcie i zobaczymy reakcję.
O Boże.
Uwaga, zobacz, widzisz to, Ada? Wysłałem ci.
Jezus!
Patrz to!
Jak to dziwnie wygląda.
Naprawdę. No więc, no Ada to ma oczywiście za bardzo dużo, bardzo dużo kopałaś. No myślę, że bardzo, bardzo dużo, więc no mi życzę powodzenia z kontem, żeby tutaj ładnie sobie pograła.
O Boże. O Jezu.
No więc <laughs> bardzo fajna reakcja.
Ale będę miała wakacje.
No na wakacje taki prezencik to po prostu masakra.
No.
O, dobra, więc przechodzimy teraz do następnej osóbki. Dobra, więc mamy teraz... Co to było? Co to było?
No komputer debil.
<laughs> Jezus. Chyba mogę? Dobra, więc teraz zalogujemy się na konto drugiej osoby, Wiki, przywitaj się.
Siemka, hejka.
Siemka, hejka, logujemy się, nazywa się Wiki Queen 123 i tobie kupimy pakiet Diamond, bo ty chciałaś pakiet Diamond, bo ty już masz VIPka, więc chciałaś pakiet Diamond. Wow, ale patrz, 92 level masz tylko 46 tysięcy kasy i 13 diamenty, no to jest bieda, tak, no jak na level bieda, nie?
No bo wydałam.
Ada miała pierwszy level i milion kasy, więc no trzeba to zmienić.
No wydałam.
<laughs> Więc kupujemy ci pakiet Diamond, 60 tysięcy monet oraz 1000 diamentów i wraz z autkiem. Więc no, weź bogata, więc widzimy się, jak już kupię jej pakiecik.
Będę bogata.
Okej, więc gratulacje, kupuję diamentowy pakiet, no i fajnie, zobaczcie. Wow, od razu twoje konto odświeżone, więc teraz ci wyślę zdjęcie. Uwaga, proszę bardzo, screening dla ciebie. <laughs>
O kurde, jaka bogata jestem.
No bogata jesteś, naprawdę spoko. O, a ta Sara tutaj coś ci napisała. Hej, <laughs> super. No więc, no spoko, mi się wydaje, że jesteś bardzo szczęśliwa i dobrze wydasz te 600 tysięcy. I jeszcze 1000 diamentów, to możesz sobie kupić jakiegoś życiaczka czy coś tam jeszcze.
No wydam.
Więc przechodzimy do kolejnej osóbki. A chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam Szlaki.
Okej, dobra, to idziemy do następnej osóbki. Okej, jesteśmy na kolejnym trzecim koncie. Szylati, przywitaj się.
Siema.
Siemanko. I tobie kupimy VIPka na rok, bo ty nie masz VIPka i czy jesteś biedna? O, jesteś biedna, 91 level masz, a masz niecałe 7 tysięcy kasy. No trzeba to zmienić, więc kupię ci VIPka na rok, który da milion kasy oraz 1600 diamentów, więc kupujemy.
No wiem. No.
<laughs> Dobra, więc kupiłem ci stary VIPka, uwaga, uwaga, masz milion monet na BlockstarPlanet oraz 1900 diamentów. Wyślę ci teraz screena na Discordzie, ile z tą kwotą i zobaczymy twoją reakcję, więc ciekawe. Proszę, zobacz sobie, Szylati, wysłałem ci.
Boże.
No i masz milion, więc cieszysz się?
Jezu. Ty głupi jesteś.
Czemu ja głupi? Dlaczego? Ale no, kopałaś, to musisz dostać nagrodę.
No, no tak, głupi pozytywnie jesteś.
No, więc a dobra, podziękowała, zanim powiedziałem.
Dziękuję. No.
No dobra, więc przechodzimy do następnej osóbki. Dobra, teraz kupię Zuzi Vipka, przywitaj się. Siema, siema i tutaj troszkę mniej kopać od pozostałych, dlatego ci kupię Elite VIP na 3 miesiące, nie jednak stare, bo myślałem, że jednak Elite VIP to i tak jest bardzo dużo, co nie?
Siema.
Elite VIP na 3 miesiące. Dostaniesz 130 tysięcy monet oraz 250 diamentów, kosztuje to 92 zł, więc kupujemy, cieszysz się? No, więc kupujemy.
No, bardzo. No.
Dobra, jeszcze teraz Elite VIP, no coś innego niż Star VIP, więc zobaczmy. I masz 253 tysiące kasy. O lol, jesteś jakimś pajączkiem. Wyślę ci tutaj tego, jesteś pewnie zadowolona, co, oczywiście, co nie? <laughs>
Tak, dokładnie.
Wyślę ci zdjęcie, uwaga, zobacz sobie na Discordzie, uwaga, happy, co nie? W ogóle jesteś blisko 39 levelu.
Wow.
Masz jakieś nagrody? Nie masz, to dajcie uśmiecha, bijcie jej 39 level, XAMX, bijcie i dajcie mu jednego uśmiecha, kto chce, to spoko będzie.
No.
Dobra, więc to na tyle tych reakcji. Miało być tego więcej, ponieważ Rogalina, czyli Rogelina nazywa się na BSP, ona chce nowy pakiet Diamond, który będzie za niedługo, taki fajniutki. No ale ten pakiet będzie za niedługo, więc będę musiał troszeczkę poczekać, ale kiedy będzie nowy pakiet, to wyślę mi, że kupię Rogelinie pakiet Diamond, bo ona chce ten no, fajny taki pakiet na MSP. Jeszcze miała być Nusia, taka fajna kopaczka, to właśnie ona tutaj, no tutaj jest jej nick, widzicie, nie wiem czemu nie mogę jej kliknąć.
No a ona chciała kartę podarunkową VIP na MSP na jeden rok, bo już ma aktualnie VIPa. No ale nie mogę dać, nie, po prostu płatność mi się nie chce powieść, więc po prostu za kilka dni to ogarnę, mam nadzieję, że wtedy się pójdzie. A jeszcze Sweetowa jeszcze chciała pakiet Diamond, no ale po prostu no, jej nie ma obecnie i mi się nie chce jej dogrywać, no chyba że może ją dogram, ale raczej już nie, po prostu jak to mówię oficjalnie, to nie dogram jej niestety, kupię jej potem jak będzie. Więc dzięki wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że nie będzie jakichś hejtów, no bo po prostu jakby daję te nagrody, bo naprawdę zasłużyli. I nie miejcie jakiegoś bólu, że tutaj Mikalo nie umie grać, bo już słyszę takie komentarze od innych osób, nie powiem kogo, ale słyszę już takie komentarze. A no i jak dla mnie to jest troszeczkę żałosne, ponieważ ja gram na BSP, ja gram na BSP dużo, a teraz po prostu wyjątkowo teraz robię coś takiego, że po prostu moi przyjaciele grają na moim koncie. No i teraz nie gram na tym koncie, no bo po prostu oni są na moim koncie, więc jakbym mógłbym grać po prostu, więc no, ale po prostu już słyszę komentarze, że ja nic nie robię na tym koncie, skoro robię dużo rzeczy na moim koncie, więc jak ktoś tak pisze, to naprawdę jest mi żal, bo jakoś parkoury robię parkoury, prawie karty są moje, skiny były moje, teraz robi je Zoinka, bo je o wiele umie, a ja nie chcę robić, bo ja nie umiem ich, nie potrafię. No skiny też robię sam, no w sumie, no robię fotki, robię, więc jak ktoś mi pisze, że ja nic nie robię na koncie, naprawdę <clears throat> nie komentuję tego. Więc dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, łapki w górę stawcie, no, subika na kanale, no i pa pa!